Drugi rok nowej rzeczywistości, a my nadal żyjemy. Minął już styczeń, jest luty, mimo że ostatni rok był taki, że nie zdziwiłbym się, gdyby po 20 grudnia przyleciało UFO i zaczęło strzelać laserami. Ale mimo ostatnich trudności powstajemy jak Feniks z popiołów i nadal trwamy. Ach, życie jest piękne.
Not my fuck.
Kurwa jest w p***.
Life is great.
A teraz stało się jeszcze lepsze. I nie, nie dlatego, że Bayer Full dostało w listopadzie tamtego roku pół bańki rządowych pieniędzy na pielęgnację kultury i sztuki disco polo. Listopad minionego roku stał się lepszy m.in. dlatego, że THQ Nordic wypuścił drugi już dodatek do Spellforce 3. Mowa tu oczywiście o dodatku Fallen God. Cóż jest w nim takiego ciekawego? Tego zaraz dowiecie się z pierwszej recenzji gry na kanale Movies Room. Zanim jednak zaczniemy, dajcie suba i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi materiałami. Co jak co, ale Grimlore Games wespół z THQ Nordic wiedzą, jak robić i wypuszczać gry. W przypadku tego drugiego, który przejął kalifornijskie THQ, austriackie jowood i niemieckie Piranha Bytes, powiedzieć należy nawet więcej. Są w tym cholernie dobrzy. Nie może tu umknąć fakt, że Nordic przejął prawa do wielu rozpoznawalnych serii. Mogłoby im to zaszkodzić, a jednak czas pokazuje, że jest odwrotnie. Jakkolwiek Elex do najbardziej udanych nie należał, tak fajnym był zabójcą czasu. Do Titan Questa wyszły klimatyczne dodatki, ostatnio Atlantyda, która zdaje się utrzymywać klimat. Demówkę remake'u Gothica dostaliśmy 2 lata temu pod choinkę. Wypuścił to wszystko Nordic i widział Bóg, że było to dobre. No ale już wystarczy. Koniec z cytowaniem Biblii i byciem słodko pierdzącym względem wydawców gier. Bierzemy na warsztat Fallen God, kolejne oblicze serii, którą poznałem w czwartej klasie podstawówki. Ostrzegam, będzie sentymentalnie. Dlatego trzymaj się, czytelniku i słuchaczu, zapnij pasy i wyobraź sobie głos Krystyny Czubówny. Prowadzi on nas poprzez niezmierzone ostępy dżungli, w której mieszkają trolle.
Choć na ogół polują w grupie, autorowi tego niezwykłego dzieła udało się uchwycić pojedynczego osobnika szykującego się do ataku.
Pierwszą mocną stroną Fallen God jest bardzo apetyczna kampania. Wódz plemienia tragicznie umiera, zasłaniając własną piersią swoich pobratymców przed gradem pocisków. Plemię księżycznych jest w rozsypce. Z jednej strony łowcy, którzy polują na trolle dla ich kłów, z drugiej strony kajdaniarze, którzy robią z trolli swoich niewolników. Całości obrazu przyszłości malującej się w mrocznych barwach dopełnia zgniła krew. Jest to zaraza nękająca plemię, a mogąca mieć pewien związek z krwawą gorączką znaną z podstawki trzeciej części serii. Dziesiątkuje ona szeregi plemienia m.in. poprzez powodowanie niewyjaśnionych poronień. Akrok, czyli nasz protagonista, nowy wódz księżycznych, musi przeprowadzić swoją brać przez ocean niedoli. Nie może pozwolić, by plemię wygasło. Atakowane ze wszystkich stron trolle, uważane błędnie przez inne rasy za zwierzęta, a nie świadome istoty, trafiają na nieznajomego. Ów zamaskowany Norkain ma plan wskrzeszenia jednego z Fialdark, potężnego bożka, dziecka Zaracha. Fialdark zostali stworzeni przez Zaracha, który wykazuje pewne podobieństwo z tolkienowskim Morgothem.
Podobnie jak trolle i orkowie. Są oni jednak od tych dwojga ras bardziej okrutni i potężni. Zarach powołał ich do istnienia jako chorążych armii ras mroku. Cieszą się oni nieśmiertelnością, a przynajmniej ich koniec istnienia nie jest taki, jaki możemy typowo zdefiniować. Nieznajomy zna miejsce niechlubnego pochówku jednego z bożków. W nim ostatnia nadzieja uratowania księżycznych. Nadzieja w bóstwie podboju, czarnej magii i zniszczenia. O ironio. Podczas przechodzenia kampanii, która prezentuje nam wszystkie nowe zagadnienia rozgrywki, oczywiście oprócz PvP, który przy okazji otrzymujemy, a jest całkiem zgrabny, miałem momenty wzruszenia. Myślę, że nawet nie będąc fanatykiem serii bym je miał. To dlatego, że w grach RTS RPG nie jest tak łatwo o wczucie się w postać. Przecież nie widzimy nawet jej mimiki, nie obserwujemy światu jej oczyma, ani nawet zza pleców, co akurat w pierwszej części było możliwe. Niemniej jednak fabuła, voice acting i dialogi, zwłaszcza na ostatniej mapie kampanii, budują przywiązanie i są składowymi siły wypadkowej całej immersyjności produkcji. Dialogi utrzymują nastrój, niezależnie czy to zwykła wymiana zdań bohaterów, czy RPGowy smalltalk, czy również dywagacje o śmierci i zasadności wiary. Scenarzyści się postarali, na serio. To jednak nie przeszkadza w delikatnym przebijaniu czwartej ściany i prezentowaniu żartobliwego dystansu, co też jest dużym plusem. Poznać to możemy po itemie u jednego z NPC-ów w postaci manuskryptu. Nazywa się on bodajże Plany dystrybucyjne thq Nordic na najbliższy czas. Innym puszczeniem oczka w stronę fanów jest też to, że jeden z naszych towarzyszy ma przemyślenia odnośnie piasku łudząco podobne do Anakina Skywalkera. Fallen God to także trochę inna mechanika rozgrywki w porównaniu chociażby z podstawką. Mamy tu do czynienia z innym sposobem zdobywania ekwipunku. Rozkładamy zwykły, dropiący ze skrzynek i przeciwników rynsztunek, po czym kraftujemy trollowy. Także obrażenia magiczne się trochę pozmieniały. W podstawce były one rozłożone na domeny magii, tutaj zostało to zgeneralizowane do jednego typu. Również jeden z naszych towarzyszów, Noak, ma drzewko rozwoju postaci bazujące na decyzjach dialogowych. Widać, że Grimlore kreatywności nie zabrakło. Dostaliśmy mapki wyłącznie do questów pobocznych. Tak, sidequesty nie zostały potraktowane po macoszemu, chociaż trochę boli, że nie możemy za bardzo przebierać w towarzyszach. Mamy czterech bohaterów i to z grubsza nie ulega zmianie. Nie możemy zapomnieć też o trybie PvP. Może potrzeba mu więcej zainteresowania ze strony graczy i dopieszczenia, ale jest naprawdę dobry i sprawia frajdę. A co jeśli chodzi o oprawę graficzną i audio? Grafika dopieszczona jest koncepcyjnie, jak i detalicznie. Wszystko gra, świat czaruje i pochłania. Wadą jest tu może nieco optymalizacja. Czasami zmuszony byłem grać na dość niskich ustawieniach, dlatego w imię wydajności przerabiałem grę na symulator ziemniaka. Tekstury i modele są misternie wykonane. Pamiętacie remake Warcrafta 3? Tu jest jeszcze więcej klimatu, jeszcze więcej magii, ludzkiej pracy i majestatu. W każdej mgle i łunie, w każdym symulowanym promieniu światła spadającym na każdy kształt.
Jeśli chodzi o muzykę, jest nawet jeszcze lepiej. Pod tym względem Spellforce zawsze był mocny, nawet niechlubna druga część. Muzyka jest po prostu zjawiskowa. Dzięki niej świat gry kompletnie wciąga nas w siebie. W pisemnej wersji recki, którą możecie przeczytać na portalu Movies Room, umieściłem złośliwy przytyk, że Fallen God to trochę taka blizzardowska historia Thralla. Oczywiście to czysta prowokacja, bo pomimo kilku analogii i wspólnych schematów, najnowszy owoc pracy Grimlore Games to powiew świeżości. Powiew świeżości z jednoczesnym ciepłym aromatem domu, azylu. A to dlatego, że wiele części jest nowych, ciekawych, zaskakujących, a jednocześnie to spójna część większej całości. Kolejna karta stali opisującej nam EO, świat zapoczątkowany przez Phenomic i jowood. Historię tą godnie kontynuuje Grimlore Games wespół z THQ Nordic. I oby było tego jak najwięcej, bo nowa odsłona serii to coś, co maluje uśmiech na moich ustach i roznieca zainteresowanie pośród bruzd mózgu. Tak nam dopomóż Aonir. I to wszystko, jeśli chodzi o recenzję najnowszego dodatku do trzeciej części Spellforce'a. Dajcie łapkę w górę, jeśli się podobało, a możecie być pewni, że będziemy wrzucać jeszcze więcej materiałów o grach. Do usłyszenia już niebawem. Tekst Maciek Rugała, montaż Janek Wasilewski. Jeśli interesuje Was materiał taki jak ten, możecie też wpaść na kanał do mnie albo do Janka. Serdecznie zapraszamy.